Cześć, z tej strony Agata. Czasami w pracy najtrudniej zapytać o rzeczy najprostsze, takie jak na przykład zmiana motywu z jasnego na ciemny w aplikacji Teams. Dziś pokażę Wam, jak to zrobić i mam nadzieję, że to wideo pomoże Wam w Waszej codziennej pracy. Otwierając aplikację, w prawym górnym rogu zauważycie charakterystyczne trzy kropki. Po naciśnięciu tego przycisku wejdź w ustawienia, a następnie po lewej stronie wybierz zakładkę Wygląd i dostępność. W motywie możesz wybrać motyw jasny, ciemny, klasyczny lub taki o wysokim kontraście. Wybierz ten motyw, który jest dla Ciebie najbardziej odpowiedni. Są osoby, dla których taka drobna zmiana zmienia wiele w ich pracy oraz wpływa na efektywność wykonywanych zadań. Daj znać w komentarzu, czy jesteś jedną z takich osób. Ja jestem w teamie motywu ciemnego, a Ty? Z mojej strony na dziś to tyle. Zapraszam Cię do kolejnych materiałów, w których tłumaczę, jak wykorzystać narzędzia Microsoftu na naszym kanale na YouTubie. Cześć!